Cześć, tutaj Leszek. Kiedyś usiadłem sobie w tym miejscu i tak dumałem i zastanawiałem się nad tym, gdzie będę robić wideo głównie o jeździe na trenażerze i o utrzymywaniu aktywności także w zimie, jak skończy się ta pogoda. Fajnie by było mieć jakieś studio, w którym będę miał kilka trenażerów, bardzo duży telewizor, mnóstwo LEDów i do którego będę miał dostęp zawsze. I sobie pomyślałem, dobra, spróbuję zadzwonić w jedno miejsce w tej sprawie. Dzień dobry, czy to jest Shimano?
No.
Ja za dużo nie będę potrzebować, wiesz, chodzi tylko, żeby były maty, telewizor, 4 trenażery, takie direct drive i takie zwykłe.
No.
Rolka by się też dużo taka przydała, nie? Do jazdy takiej, wiesz, która ćwiczy jazdę na rolce. Fajnie by było jakiś fajny stojak, żeby tak jak pod obraz do telewizora. Lasery wszędzie, żeby były lasery, światła po prostu, ale mocniej to żeby czerwone się robiły, nie? Od 100 watów w górę, żeby wszystko na czerwono było w tym studiu.
Tak.
Gąbka, dużo gąbki musi być wszędzie dookoła.
Dobrze, dobrze.
To, co ja mogę ludziom pokazywać, to głos, nie?
Tak, oczywiście.
A jak jest echo, to mi się ten głos mi się rozmywa i wtedy no nie ma tego efektu po prostu jazdy.
Tak.
I jakby to na palecie przyjechało, żeby po prostu, żeby wszyscy widzieli, ile tego sprzętu ja mam, nie?
Dobrze, dobrze. Tak. Wyślemy.
No dobra, a tak zupełnie na serio, to Marcinowi z Shimano strasznie się ten pomysł spodobał. I od pomysłu do rozpoczęcia jego realizacji minęły tak na serio 3 dni. Jeszcze tego samego dnia wynająłem dodatkowe pomieszczenie, a 3 dni później przyszła taka oto potężna paleta. Normalnie Prawie.PRO i mój magazynek jest na 6. piętrze, a na 5. Wynająłem coś takiego. Na razie jest tutaj straszne echo, z którym też będę walczyć. Wszystko będzie wypiankowane, ościankowane. A tutaj będą stałe trenażery. Zaraz wnoszę tutaj telewizor, który mi się w outlecie udało kupić. Nie, tak na serio tutaj będę zapraszać jakichś gości i to będzie właśnie sposób na to, żeby dostarczać dużo, mam nadzieję, wartościowych treści wtedy, kiedy na zewnątrz będzie na przykład śnieg. To jest stan na 22 września. <laughs> Myślę, że za 2 tygodnie już będzie super. Sprawdzam telewizor, bo kupiłem taki poekspozycyjny, a rysa, która miała na nim być, okazała się tłustą plamą. Zainstalowałem już telewizor do Zwifta. Tak naprawdę pod Apple TV. Nie chcecie wiedzieć, ile jest bałaganu za moimi plecami. Ale zaczyna być ciekawie, tylko muszę się pozbyć tego echa, więc w związku z tym czeka mnie jeszcze klejenie ścian. To jest stan na 23 września. Przyszedł Apple TV. Kupiłem specjalnie z uszkodzonym opakowaniem i był jakieś 150 zł tańszy. Złożyłem już taki wieszak z Ikei. Tutaj będą ciuchy na zmianę. Zwift już się instaluje, zaraz do sieci dodam Ten smart wentylator to jest z Xiaomi, kosztował gdzieś mniej więcej 400. Z submarki Xiaomi, która nie wiem jak się nawet wymawia, Baseus. To jest taki specjalny ring do oświetlania twarzy. Z piętra wyżej ściągnąłem lampę, która będzie służyć do tego, żeby doświetlać kolarza. Oglądanie wideo w pomieszczeniu takim głuchym, z takim pogłosem jest niekomfortowe, z czego nawet ludzie to oglądający nie zdają sobie często sprawy, że to powoduje, że jesteśmy po prostu zmęczeni, znużeni tym. Stąd będę właśnie bardzo mocno walczyć z tym, żeby doprowadzić to pomieszczenie pod względem akustycznym także do porządku, czyli po prostu, żeby je wyciszyć. Apple TV się instaluje, update'uje. Muszę tutaj jeszcze załatwić internet, bo póki co go podbieram ze swojego telefonu trochę. Apple TV jest to absolutnie najtańszy komputer i najtańszy sposób, wbrew pozorom, żeby mieć dostęp do Zwifta. Okej, jakość grafiki nie będzie tak doskonała jak na PC-cie, ale jeżeli chodzi o stabilność, bezproblemowość tego, jeszcze nigdy mi się Zwift nie zwiesił na Apple TV, jeszcze nigdy nie miałem problemów z połączeniem po Bluetoothie. Kolejne 3 godziny później jest już dużo lepiej. Więcej gratów, lepsza akustyka. Nie, a tak na serio. Raz, dwa, trzy, cztery trenażery na dzień dobry. Do testów. Super. Kolejne 2 godziny później. Ale ja mam fun z tego wszystkiego. To jest niesamowite. No i strasznie dużo sprzętu. Ja go będę rotować, będę go wymieniać. Faza numer 28. Pojawiło się dużo nowych rzeczy. Między innymi ekspozytor na bidony. Pojawił się wieszak na ciuchy, takie różne dziwne dodatki, mnóstwo trenażerów i jeszcze więcej pudeł. Stąd będzie trzeba wynieść to wszystko, żeby nadać temu ład i żeby tutaj nie było w obrazku, czyli wideo bałaganu, to jest najważniejsze. Chodzi o robotę, to tyle na tyle by było i dzisiaj. Jakieś dziadostwo mnie się do mnie przypamiętało po tym, jak zjadłem pół opakowania mrożonego ananasa. A w międzyczasie pytacie, czy mówiąc ostatnio, że zrezygnowałem prawie ze wszystkiego na rzecz Prawie.PRO, to czy zrezygnowałem z pracy w radiu? Nie, nie zrezygnowałem z pracy w radiu, bo to nie jest praca, a po drugie siedzę tutaj 2 godziny w tygodniu całe. A mój dzisiejszy głos jest adekwatny do samopoczucia. Ale po radiu idę walczyć dalej z piankami. Mam pięknie polepione ręce poliuretanem. Dowiedziałem się, że pomaga na to aceton. 8. dzień roboczy od pomysłu do realizacji wygląda tak. Trochę ściana się tam za mną zmieniła, a na deser będę robić unboxing każdego jednego sprzętu z osobna.
Przyszła pomoc. Otwieraj. Jestem ciekaw twoich pierwszych wrażeń. To jest jeszcze nieskończone. To jest 30%.
Panie, to branżę zmieniasz?
Telewizor nie za mały, twoim zdaniem? 55 cali.
No to tak idealnie.
Ustawisz mi to tak po swojemu, żeby było fajnie, miło i żeby się dobrze tutaj jeździło.
A mamy klucz do kasety?
Mamy. Jeżeli ktoś z was kiedyś myślał, że ja mam doświadczenie na Zwifcie, to to jest gościu, który jeździł na Zwifcie, jak jeszcze w ogóle nikt nie wiedział, co...
Zanim to było modne.
No, jak jeszcze polska grupa miała 10 członków.
Hipster Zwifta.
Kurde, nawet w miarę prosto. Ja się mogę tym zajmować zawodowo, nie? Chodzi o to, że w miejsce, w którym się najwięcej mówi, <laughs> chodzi o to, żeby nie odbijało hałasu.
Nie! Żeby sąsiedzi się z tym trenażerem nie pożegnali stąd po prostu.
A od tego to są maty. One pochłaniają wibracje i to jest bardzo istotne. Wiele osób o tym zapomina i potem się dziwi, że ktoś narzeka.
No i nie będziesz musiał wymienić wykładziny.
Tak.
Tak, bo tu uwierzcie, że tu będzie jezioro.
Tak, tu będzie jezioro. Inaczej po prostu by śmierdziało tutaj po czasie. Ale tam w rogu właśnie dałbym to światło i zastanawiam się, czy tam właśnie nie zrobić tej takiej naszej szachownicy. Pokazywałem ci w ogóle wiatrak, jaki mi się udało wyrwać. Wiesz, że on jest sterowany z telefonu? No. To jest wiatrak Xiaomi.
Nice. A jakiś tam wicher on daje potężny?
To jest właściwie jego jedyna wada, to że słabo dosyć dmucha, ale jest sterowany z telefonu.
Ale jest sterowany z telefonu.
No.
Nieważne, że nie wieje, ale można nie sterować, żeby mniej nie wiał albo bardziej nie wiał. No to jest jego zaleta.
O. I on się teraz łączy z Wi-Fi, ale zobacz, czy on jest wystarczający twoim zdaniem?
Tak, jak będziesz jechał w strefie endurance.
No dobra, bo zakręci się ogrzewanie jeszcze.
Otworzy się okno. I włączy klimatyzację.
Generalnie, słuchaj, to ma być tak, że to się ma widzom podobać, a nie mnie.
Dobra, zaraz pomyślimy z tymi latami jeszcze jakoś to fajnie jeszcze ten. Słuchaj, ale to ty będziesz tutaj najwięcej czasu spędzał.
Ale najwięcej jest widzów, ja jestem jeden.
Święta cały czas. Właśnie montujemy choinkę całoroczną.
<laughs> Jest i czubek. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że za pół roku będzie trzeba znowu zlikwidować na pół roku to studio.
Ja mam swoje całoroczne.
No, a to będzie tylko do końca marca.
Myślę, że do końca marca formę zrobisz na lato życia.
Ja formę robię tylko w zimie, a w lecie z niej korzystam. Wiesz?
No, to słuszna koncepcja. Myślę, że nie tylko ty tak robisz.
Powoli, powoli, Karol, zaczyna to jakoś wyglądać.
No jeszcze brakuje najważniejszego. Który trenażer odpalasz?
Będę robić unboxingi, sztuka po sztuce będę się delektować to na wideo.
To ma być do trenowania, nie do delektowania się.
No i co?
No i daj okejkę. Teraz tylko wsiadać i trenować.
I kable pochować.
No, to o czym już rozmawialiśmy, tak. Kable do maskownicy i będzie jaskinia, jak się patrzy. No i ten wentylator. Ja bym zmienił na coś jednak większego i uwierz mi, że docenisz to. Jeszcze na co bym zwrócił uwagę, jak już tak rozmawiamy i tu będzie trenażer. Nie wiem, czy nie opuścić delikatnie telewizora niżej.
O ile centymetrów?
Ja myślę, że... Bo to będzie bardzo męczyło wzrok, jak będziesz cały czas tą głowę taką do dołu.
Okej, to słuszna uwaga.
Trzeba go dać niżej, wtedy jak będziesz jechał, no tak ten kark nie będzie jednak nadwyrężony i zdecydowanie przyjemniej będzie się pokonywało te kilometry donikąd.
Ja to zrobiłem nie tak jak Karol. Znaczy, ja jestem zwolennikiem korzystania z Apple TV. Apple TV ma bardzo dużo zalet. Po pierwsze, jest to najtańszy komputer, jaki można mieć do Zwifta, na którym można zainstalować Zwifta. Dwa, jest zarąbiście to niezawodne, niepotrzebne jest ANT+, zwiesiło mi się to przez 13 tysięcy kilometrów dwa razy. Zdecydowana wada, jedna, jedyna.
No niestety ten obraz, jakość obrazu nie będzie taka jak na laptopie z dobrą kartą graficzną. Ale spokojnie, jak staniesz dalej, to już tego nie widać.
Dużo ważniejsze jest... Tak. Po prostu rozwiązanie jest proste.
No nie, no jak to co lubi, no.
Mata pół metra do tyłu i problem jest załatwiony. No. To jest jeszcze jedna ta zaleta, że to jest to jedno małe pudełko. Zresztą, które miałem przykręcić, ale jeszcze tego nie zrobiłem. Widziałeś ładną tytrytkę na rzepy? I tutaj będę też z Karolem, wydaje mi się, kręcić dużo takich wideo, które będą po prostu przydatne dla tych, którzy będą zaczynali albo będą łapać chwilę słabości. Ja chciałem jeszcze, Karol, zrobić tutaj taki duży flipchart i każdy gość, który tutaj będzie się pojawiać, będzie miał do wykonania test FTP. I ja będę robić takie...
To chyba za dużo tutaj nie przyjdzie.
Będę robić takie zestawienie. Każdy gość...
Zaprasza Leszek do jaskini tutaj wytopu na 20 minut w krainie ciemności.
Tak. I pierwszy odcinek, który zrobię, to będzie unboxing pierwszego trenażera, a drugi odcinek to będzie mój test FTP po całym sezonie.
No słusznie.
Co myślicie o tym? Tak jak to wygląda w tym obrazku teraz? Ale będzie super. Ja się strasznie cieszę, jak dziecinka. No jak mały chłopczyk, po prostu powiem ci, no.
No zazdroszczę, bo ja niestety mam to wszystko w jednym pokoju u siebie, całą tą jaskinię.
Ale ty masz jeszcze ładniej to zrobione, naprawdę.
Ale mam w jednym pokoju niestety.
A to będzie moje główne miejsce, w którym mogę pokazać, co robię w domu.
Baza.
Tak, tak. Testować sprzęty, gadać z ludźmi,
I jednocześnie trenować.
pojedynkować się i jednocześnie trenować. No?